Wielu licznych rozwiązań z zakresu telemedycyny, telekomunikacji. W planie konferencji mamy prelekcję przedstawicieli spółki Teledoktor dwadzieścia cztery, pana Arkadiusza Wilusza, prezesa, doktora Janusza Wietechy, wiceprezesa Teledoktor dwadzieścia cztery oraz pana Andrzeja Wilusza, także wiceprezesa spółki Teledoktor dwadzieścia cztery. Teraz oddam głos może naszym ekspertom.
Dzień dobry, nazywam się Arkadiusz Wilusz, mam przyjemność być prezesem zarządu spółki Teledoktor dwadzieścia cztery oraz Maxcom S A. Chciałem w kilku zdaniach powiedzieć troszkę o historii, skąd w ogóle się wzięliśmy, więc spółka Maxcom S A jest już od piętnastu lat obecna na rynku i znana, jesteśmy spółką technologiczną, znaną przede wszystkim z telefonów komórkowych, z telefonów komórkowych dedykowanych seniorom. Jako pierwsi wprowadziliśmy w roku dwa tysiące ósmym tego typu urządzenia w Europie Środkowej i, i obecnie jesteśmy liderem w tej kategorii aparatów. Chyba ponad trzysta tysięcy w tym roku grubo sprzedamy tego typu urządzeń. Wszystkie te nasze urządzenia posiadają tak zwane przyciski S O S ratujące życie, pomagające w trudnych sytuacjach i, i stąd już jak gdyby było krok do medycyny i do telemedycyny. Pracę nad projektem telemedycznym rozpoczęliśmy ponad cztery lata temu. Trzy lata temu spotkaliśmy na swojej drodze pana doktora Janusza Wietechę, który również jest pasjonatem tego typu rozwiązań. Po-, połączyliśmy siły i, i stworzyliśmy spółkę Teledoktor dwadzieścia cztery, która w tej chwili komercyjnie jest gotowa do rozpoczęcia działalności, a jakiej za chwileczkę Państwu przedstawimy. Generalnie są to jak gdyby dwa typy produktów, jeden o nazwie Teledoktor dwadzieścia cztery, a drugi o nazwie FitGo, skierowany do trochę innej kategorii klientów, bardziej może do osób młodszych, bardzo dbających o, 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 o swoje zdrowie. Tak jak tutaj już wspomniał pan Michał, nasze spotkanie będzie składało się właśnie z prezentacji działania systemu. Później będziemy chcieli pokazać na żywo, jak to działa. Może też poprosimy kogoś z Państwa, żeby zmierzył sobie odpowiednie parametry. Pokażemy, jak to działa live, wyślemy to na naszą platformę, pokażemy, co z tym dalej można zrobić. To ja myślę, że tak tyle tytułem wprowadzenia. Oddam głos dla pana doktora Wietechy, który poprzez prezentację Państwa przeprowadzi i, i pokaże, jak to wszystko działa.
Witam serdecznie Państwa. Janusz Wietecha, jestem lekarzem, wiceprezesem spółki Teledoktor. Wspólnie z, ze spółką Maxcom a trzy lata temu przyjęliśmy sobie za cel stworzenie w Polsce i mamy również w Europie kluczowej platformy telemedycznej, Postaram się w trakcie mojej prezentacji, ale mam nadzieję również odpowiadając na Państwa pytania, wyjaśnić, co to jest telemedycyna, w jaki sposób na dzień dzisiejszy ten pierwszy zestaw, ten pierwszy pakiet telemedyczny został uruchomiony, dlaczego został akurat w takim, a nie innym kształcie uruchomiony, żebyście Państwo mogli zobaczyć, no, naszym zdaniem a, prekursora e, czegoś, co chyba jest nieuchronną przyszłością medycyny. E, czyli e, ta telemedycyna, która na dzień dzisiejszy wiele osób twierdzi, że jeszcze nie istnieje, w naszym codziennym życiu, e, ja postaram się też Państwu opowiedzieć z codziennej praktyki, jak to wygląda, żebyśmy nie tylko zobaczyli jakieś suche fakty i urządzenia, jakieś wykresy, ale również troszeczkę takiej ludzkiej twarzy tej naszej telemedycyny. Przypomniało mi się, jadąc do Państwa, że a nie wiem dlaczego wcześniej nie uświadomiłem sobie tego, że telemedycyna od wielu, wielu lat istnieje na przykład na sali operacyjnej. Kto z Państwa wie, jak to wygląda? Myślę, że mamy tutaj wielu specjalistów, dziennikarzy zajmujących się medycyną również. Wiecie Państwo, że na sali operacyjnej w trakcie zabiegu lekarz czasem pobiera fragment tkanki i wysyła do badania histopatologicznego. Ten fragment tkanki trafia do laboratorium, gdzie jest lekarz, który ocenia, czy tkanka ta jest zdrowa, czy chora, jaki rodzaj choroby wygląda na to, że jest w tej, ta tkanka może być obrazem jakiej choroby, na przykład choroby nowotworowej, i w zależności od decyzji lekarza anatomopatologa, a histopatologa, lekarze, którzy czasem wręcz stoją nad pacjentem, który sobie śpi, czekają na decyzję tego lekarza, jaki zakres zabiegu wykonać. I jadąc do Państwa, zdałem sobie sprawę, że przecież zespół lekarski siedzi na sali operacyjnej, a lekarz, który ocenia tkankę, nie widzi pacjenta. Ocenia tylko mały fragment jego tkanki. Po czym przez telefon i następnie jak najszybciej, jak to możliwe, w postaci dokumentu potwierdzającego opinię lekarza, przekazuje to zespołowi lekarskiemu. To jest telemedycyna. To jest ocena zdrowia pacjenta, a nawet postawienie diagnozy ze wskazaniem, a no w wielu przypadkach decydującym o rozległości zabiegu bądź o jego zakończeniu bez dokonania zabiegu. Jak Państwo wiecie, czasem w medycynie jest tak, że kiedy chirurg nie podoła a, chorobie nowotworowej w trakcie zabiegu operacyjnego, czasem po prostu nie udaje się tej operacji dokończyć i lekarz nie podejmuje czynności, a proszę wybaczyć sformułowanie, zaszywając pacjenta w takiej postaci. Chemioterapia i inne czynności medyczne mogą pomóc uratować życie bądź nie.
Ewidentnie telemedycyna. Nasza telemedycyna jest troszeczkę inna. Tamta a, jest już taka bardziej a, zaawansowana w rozumieniu, tam jednak podejmuje się takie bardzo ważne dla życia człowieka decyzje. A, natomiast nasza telemedycyna zaczyna się w innym miejscu. To znaczy, jako priorytet przyjęliśmy, że nie uda się zrobić dobrej telemedycyny, jeżeli w projekcie telemedycznym nie będą uczestniczyli pacjenci. Czyli to, co Państwo zobaczycie, tak naprawdę priorytetem naszym jest przekonanie pacjentów, że dokonywanie pomiarów, określonych pomiarów zdrowotnych w domach może pomóc im czuć się zdrowszymi, może lepiej monitorować ich zdrowie pomiędzy wizytami u lekarza, a kiedy już ten pacjent przyjdzie do lekarza, w trakcie wizyty lekarzowi będzie po prostu łatwiej ocenić stan zdrowia pacjenta, a, a jak będzie mu łatwiej ocenić stan zdrowia pacjenta, to będzie mu łatwiej podjąć prawidłową diagnozę i leczenie. Czyli ten prekursor tej telemedycyny według nas to telemedycyna, która ma trafić do pacjentów, którzy z tą telemedycyną pod opieką dietetyczki, trenera i lekarza mają trafić do lekarza, do gabinetu, gdzie te wszystkie wyniki będą pokazywały, jak ten pacjent się czuł pomiędzy wizytami. Myślę, że Państwo wiecie, jak wygląda w tej chwili zapisywanie na przykład takie notesiki, jak ktoś ma cukrzycę, to zapisuje sobie poziom cukru, albo jak ktoś ma nadciśnienie, to zapisuje sobie poziom ciśnienia. No to spróbujcie sobie Państwo wyobrazić, że jesteście lekarzami, przychodzi do Was pacjent, który do tego jeszcze nie najładniej pisze. Za chwileczkę wrócimy do prezentacji. Nie najładniej pisze, no i spróbujcie przeczytać dane i przeanalizować je, kiedy to są dane na przykład z ostatniego roku. Kto z Państwa potrafi zobaczyć jeszcze, w którym momencie tej, tej terapii, którą przecież podaliśmy pacjentowi, na przykład pojawia się dodatkowy lek. Pacjent poszedł do innego specjalisty, bo poza nadciśnieniem ma jeszcze jakąś inną chorobę. I jeżeli nie mam tego na wykresie, jeżeli nie mam sygnałów ostrzegawczych, że moje parametry zdrowotne albo się poprawiają, albo są gorsze, wtedy trudniej mi jest tak naprawdę ocenić, jak ten pacjent się czuje i czy jest zdrowszy. Tych aspektów telemedycznych jest bardzo wiele. Jest jeden, i ostatni, może skończę moje gadulstwo, jest jeden bardzo osobisty. Moja droga do telemedycyny zaczęła się od moich rodziców. Szczęśliwie zdrowych w tej chwili osiemdziesięcio i osiemdziesięcioczteroletni ludzie, mama i ojciec.
Mama jest osobą schorowaną, przeżyła operację zastawki aortalnej, dwa bypassy, bierze bardzo wiele leków i było to bardzo dawno temu. Gdzieś większość czasu swojego spędzają na wsi, a w mieście spędzają czas, kiedy jest zima. No i niestety tak czas, czasem bywa. Kilka lat temu moja mama, będąc a, właśnie na działce, źle się poczuła. Życiowa sytuacja, tato oczywiście oglądał wtedy mecz. Z bólu i z tego złego samopoczucia niestety mama nie udało jej się wezwać po pomocy. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło, bo tato po prostu nie wiedział o tym, że mama się tam gdzieś zemdlała na, na, w trakcie tych swoich robót. Całe szczęście to się wszystko źle, źle nie zakończyło. I wtedy doszło do mnie coś takiego, że gdyby pacjenci mieli system, który pomaga im w sytuacjach zagrożenia, to to jest absolutny priorytet. Wielu z nas e, czułoby się bezpiecznie i wielu pacjentów, podejrzewam, którzy odeszli z tego świata, żyłoby do dzisiaj, gdyby był ktoś, kto wtedy by im pomógł. Na szczęście moja mama żyje do dzisiaj. Ale to był moment, w którym poznałem e, firmę Maxcom, e, gdzie panowie pokazali mi e, sześć lat temu, a, a później po tych sześciu latach e, zobaczyłem pierwszy telefon z przyciskiem S O S. Czyli gdzieś ta telekomunikacja, gdzieś jednak ta bliskość tego pacjenta i troska o to, żeby on miał poczucie bezpieczeństwa, pojawiła się. Panowie zajmowali się telekomunikacją, myśleli o zdrowiu i bezpieczeństwu ludzi, a moim celem od tego incydentu z moją mamą przyświecało jedno. W jaki sposób lekarze mogą lepiej pomagać pacjentom, nie tylko wtedy, kiedy pacjent do nich trafi do gabinetu. No i tak przez te kilka lat y, udało się nam a, przygotować zestaw, który chcę Państwu teraz zaprezentować. A, chcę pokazać Państwu na prezentacji, jak wygląda ten system, a później pokażę Państwu, jak on działa. Dobrze?